Cześć, witajcie moi drodzy. Jedziemy dzisiaj na lód, słuchajcie. Zostało nam jeszcze jakieś 40 minut drogi. I co? I widzimy się nad wodą. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Ja już dotarłam nad wodę, zobaczcie. Teraz przywiązana jestem do liny. Idę zobaczyć, czy lód będzie miał dobrą grubość, czy będzie można wejść. Mam świder. Tutaj mój asystent będzie nagrywał. A tutaj wywiercimy, bo tutaj. O, to 10 centymetrów ma. To tutaj można wejść na spokojnie. Dobra, idziemy dalej, czekajcie. Tutaj możesz wejść na spokojnie. Zobacz. To już 10 centymetrów ma.
Daj tu jeszcze z jeden.
Jeszcze wywiercimy tutaj.
Tu wygrać.
Gdzie?
Bo tu jest taki dołek.
Gdzie?
Prawa strona.
Tu?
No.
To ciężko. Ja nie chcę się to wiercić.
Gruby jak cholera jest. Nie mogę wywiercić. Cześć, witajcie, witam was w dniu drugim. Zobaczcie, śnieżek spadł. Jak ładnie. No i tak, wczoraj złowiłam jednego szczupaczka, słuchajcie. Ale nie nagrywałam tego. Dzisiaj dzień drugi, mamy cały dzień na łowienie. Więc myślę, że jakieś fajne rybki wpadną. No i co, przebieram się i zaczynamy łowić. Ja już gotowa, słuchajcie, ubrana. Mam linę w razie czego. I tak, słuchajcie, planuję sobie gdzieś tutaj wczoraj łowiłam, ale gdzieś troszkę może dalej. Gdzieś myślę w tym miejscu. Pierwszy przerębel sobie zaraz wywiercę. I co? I myślę, że dzisiaj coś połapiemy. Tutaj przy tych trzcinkach wczoraj złapałam, słuchajcie, szczupaczka. No i nic poza tym, ale szczupaczek wpadł. I co? Dobra, zaczynam się zawiercenie. Przygotowuję sobie stanowisko. Montuję was tutaj na uchwycie i zaczynamy łowić. Dobra, i tutaj będziemy wiercić troszkę przy trzcinkach. I dobra, i zaczynamy. No i ładny jest lód, gruby. Dobra, zaraz biorę sobie wiadereczka, wszystko sobie biorę, wędeczkę i zaczynamy łowić, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, ja już siedzę. I zobaczcie, łowimy, słuchajcie, sobie na tego diabełka. Dobra, i zaczynamy. Jeszcze mam ochotkę, jeśli by co. O Jezu, wypadło. Słuchajcie, mam ochotkę, jokersy. Na razie zobaczymy, jak to będzie. Ale powiem wam, że już przez chwilę to już się wahaliśmy, czy zostać, bo lód strasznie zaczął pękać, ale zmierzyłam i niby 10, prawie 10 cm jest, więc bezpiecznie, ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, słuchajcie, spuszczamy przynętę. Tutaj to pewnie ze około 4 metrów może być, słuchajcie. Nie, ze 4, może i 4 nie ma. Zobaczymy. Słuchajcie, teraz jesteśmy na takiej małej glinaneczce. Polujemy na wieloryb. Jedna karaska już wpadła. Słuchajcie, zobaczcie, co złapaliśmy. Ale się udało. Słuchajcie, mamy karpika. Czekajcie, wyjmuję go, żeby nie uciekł.
Słuchajcie, moi drodzy, <laughs> zobaczcie, co się udało złowić w zimę. Karpika. Dobra, słuchajcie, wypinamy go, żeby go nie męczyć. I poszedł do wody, słuchajcie. Słuchajcie, mamy kolejną zdobycz. O, już nie ma zdobyczy, poszła. A ja włączyłam kamerkę, ale złapało się na kamerce. No dobra, no nic, zarzucamy dalej. Opa. I zobaczymy, co z tego będzie, ale już karaska mała była. One, słuchajcie, biorą tak na leniwo. Trzymam dosłownie, tak jak teraz tą wędkę w ręku bez ruchu. Delikatne dwa podbicia. I te rybki podpływają i od razu nie wezmą tej przynęty. Tylko tak powolutku się dobierają, są strasznie ospałe. No i słuchajcie, mamy kolejną sztukę. Dzisiaj te sztuki takie są małych rozmiarów, ale są. Mamy karaseczkę, słuchajcie. Ale coś się chociaż dzieje, coś się dzieje, a nie siedzimy po prostu bez niczego. Zobaczcie, <laughs> jaki pyrdek. No to jest piękny okaz, słuchajcie. Dobra, wypuszczamy malucha do wody. Albo poczekajcie, tutaj to nie będę wypuszczać, czekajcie. Idę do innego wypuszczę. Może te ryby nie odpłynęły, nie wiem. Tak się zawsze wypuszczało. O, to już pozamarzało. Proszę. No i super, kolejna rybka jest. Już mamy 3 sztuki. Co byś chciał, Szaryk? Mamy kumpla. On zawsze ze mną przychodzi na rybki, tak, Szaruś? No ale dobra, odsuniesz się troszkę? Odsunąłbyś się? Odsuń się, kochany. Słuchajcie, tutaj mamy ten właśnie przerębel, co w nim łowimy. Fajny karpik z niego właśnie wpadł. Dwie karaseczki. Tutaj mamy stanowisko, słuchajcie, bo robiłam dla was live'a. I słuchajcie, tutaj mamy jeszcze wywiercone... A, tutaj jest jeszcze jeden przerębel. Tu jest jeszcze jeden. I tutaj. Ale trzeszczy, Boże, ten lód. I słuchajcie, tak. O, ale zaparowanie. Jest dobrze? Nie wiem, czy to dobrze widać? Dobrze to widać, czy nie dobrze? I słuchajcie, tak. Co, karpik fajny wpadł. W ogóle się nie spodziewałam dzisiaj, że karpik wpadnie. Ale mamy, słuchajcie, jeszcze przynajmniej 4 godziny łowienia, więc na pewno coś jeszcze wpadnie. Ja tylko lecę do domu, mam niedaleko do domu, lecę sobie po herbatkę. I zaczynamy zaraz znowu łowić.
Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze jakaś fajna rybka wpadnie. Jakaś karaska duża by się przydała, nie? No i co? Ja lecę. Za chwilę zaczynam łowić, tylko już na innych przeręblach. A jeszcze przynętę sobie wezmę jakąś. No i co? I musimy coś połowić, żeby wreszcie ten filmik jakiś był ciekawy, nie? Bo bez ryb to co z tego? Dobra, ja lecę do domku i zaraz wracam. Dobra, słuchajcie, ja już usiadłam na tą miejscówkę drugą. Ja tutaj na tym zbiorniku tak, mam, słuchajcie, zanętę federową z kukurydzą. Nie za dużo, bo wrzucam takie dwie malutkie kuleczki dosłownie. O, zamarzło. Dosłownie dwie malutkie kuleczki. O. Dobra. Dobra, troszkę tutaj jeszcze lód wyjąć i przepłukać ręce. Tutaj jeszcze mamy głębszą wodę, więc może coś większego. Zobaczymy, co tu będzie. Dobra, słuchajcie, zaczynam łowić. Dobra, słuchajcie, założymy teraz sobie ochotkę. O kurczę, nie mogę. Dobra, zakładamy tą ochotkę, bo dzisiaj tylko i wyłącznie na to. Dobra, jeszcze jedną. Dobra. Przerębel mamy inny. Już zmieniłam. Dobra. I opuszczamy. I zaczynamy łowić. Zaraz zobaczymy, co z tego będzie. One biorą strasznie delikatnie. Praktycznie można w miejscu trzymać i delikatne podbicia. I mamy, słuchajcie, kolejną zdobycz. Dzisiaj tak się bawimy troszeczkę. Karaseczka, ale ważne, że jest. Ważne, że coś się dzieje. Bez zmian, tak samo żuczek. No to już jest sporawy okaz. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra. Oj, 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 oj. Wypuszczamy. Leć malutka. Ta to nawet trochę powalczyła. Dobra, i zarzucamy jeszcze raz. Coś się dzieje, coś się zaczyna dziać. Aha, teraz tutaj się poplątało. Aj, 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 aj.
Dobra, odplątane. I zarzucam. Słuchajcie, delikatne podbicia. Te ryby naprawdę tak biorą, że tylko skubną, aż nie można tego zauważyć. I najlepiej, zauważam na to białoryb, to trzymać w miejscu i tak tylko, o, delikatne. Są tak ospałe te ryby. Słuchajcie, ja już się powoli zwijam do domku. Myślę, że troszeczkę połowiłam. To nie jest to żadne łowienie, jakie bym chciała. Ale mam nadzieję, że jeszcze przez ten sezon lodowy jakieś fajne okonki wpadną, bo chodzi mi głównie o okonki. Ale myślę, że ten karpik też dzisiaj był fajny. Karaski też troszkę połapaliśmy. No i co? Ja już zwijam tutaj te swoje stanowisko. Lecę do domku. Już pod wieczór to powiem wam, że zimno się robi. No i co? Dzięki za oglądanie.